Witajcie w powtórce W Z sto trzynaście G F T w losowaniu na dyszki, studzianki. Tutaj pojazd na pewno bardzo groźny dla każdego przeciwnika i trzeba się z nim liczyć, bo on naprawdę ma rąbnięcie, a tutaj bohater gra na goldzie, mając, uwaga, trzysta dziewięćdziesiąt pięć milimetrów penetracji. Rozumiecie to? To jest tak zarąbista wartość, że taki mausik czy sześćdziesiąt T P, jeśli potraficie jakokolwiek celować, nie będzie stanowił dla was żadnego problemu. A z tego co kojarzę, mając czterysta dwadzieścia milimetrów, jesteście w stanie przebijać I S A siódmego po wieży, jak pancerem. No, coś pięknego. I na przykład taka ebolka nie będzie dla was stanowić żadnego problemu. No i już na pierwszy ogień pesteczkę dostaje niemiecka fałka, czyli no po prostu chłop nie miał dobrego początku. Aczkolwiek ostatnio, no sporo po prostu się gra, jest ten maraton i tak dalej, to w trzy grille, trzy grille w bitwie <laughs> pojechaliśmy na Karelii do takiego jednego krzaczka, już nie pamiętam w którym miejscu, no ale po prostu pilnować przejazdów ciąg-, czołgów ciężkich tam, na, na tym wzniesieniu, tak jakby tam przy prawy górny róg, lewy górny róg mapy, no nie? Wyjechał gościu Super Conquerorem, <laughs> ja mu współczuję. No ale mniejsza z tym. Tutaj na razie ta fałeczka będzie miała na pewno duże problemy, bo jest zamknięta, nie ma co zrobić, a my z tą penetracją jesteśmy w stanie go jednym strzałem wysłać prościutko do garażu, do kolejnej bitewki i miejmy nadzieję, że to w końcu się uda, bo on delikatnie nas tutaj blokuje, ale też jest chłop świadomy tego, że no jest na hita i będzie próbował pewnie przeżyć jak najdłużej. No w działo można mu strzelić tylko po to, żeby miał uszkodzone, a nóż widelec może nas nie trafi. I teraz tak, dostajemy spocika od Mausika, no i przy okazji taką surprise pesteczkę, ale to i tak nic nie zmienia, bo jesteśmy pojazdem, który ma pancerz, bo jakby wam to powiedzieć, no jeśli jest skontowany, robi robotę, jeśli jesteśmy do kogoś frontem, nie podbijamy się, no to już tak kolorowo nie jest. A ten mouse, zobaczcie, co on tutaj robi, chociaż szczerze mówiąc tutaj osobiście celowałbym w dolną płytę, była dużo większa i obstawiam, że większe prawdopodobieństwo, prawdopodobieństwo, żeby tam siadło. No ale bohater co wybrał, to jego weszło i to bardzo ładnie, osiemset dziewięćdziesiąt jeszcze teraz i z siódmy. Żałuję tylko, że nie patrzyłem w co on dostał, tylko patrzyłem na tabelę z uszkodzeniami, ale mniejsza z tym, no.
Pojazd robi na pewno robotę, no w bliskim dystansie, bo celność zero trzydzieści trzy to jak na T D K to wiecie, nie jest źle, mogłoby być lepiej, ale to jest T D K szturmowy, który z reguły powinien podjeżdżać na blisko, ale też, jeśli dobrze kojarzę, ma bardzo fajny kamuflaż i można tutaj też przyczaić się w krzaczku. Lufa, jak sami widzicie, dosyć krótka, co może by nie wskazywało, że jest super celny, no ale ten I S może mieć na pewno bardzo duży z nami problem. Poza tym fałeczka wychodzi po jarzmie, niestety jej nie przebijamy, delikatnie w lewo, w prawo od jarzma. Prawdopodobnie by to weszło, ale niestety nie w tym wypadku. Poza tym sami widzicie, ile ta fałka żyje, tam arta mogłaby się nią za-, zaopiekować. I teraz jeszcze po raz kolejny nie przebiliśmy. Pociski goldowe powoli nam się kończą, aczkolwiek i tak mamy ich jeszcze sporo. Miejmy nadzieję tylko, że bohaterowi nie zabraknie amunicji, tak jak ziomkowi w ostatnio w K P Z pięćdziesiąt ton, ale tu i tak mm, widziałem powtórkę na Hori, gdzie gościu w tytule zapisał, że się wypstrykał z amunicji, więc to wcale nie jest takie rzadkie. Bitewka trwa, jak sami dobrze widzicie, ponad no cztery minuty i dopiero teraz jakieś dwa fragi wpadły. Na naszą korzyść na szczęście, no ale nie ma tragedii. Aczkolwiek za momencik to właśnie Vickers polegnie, wjechał w trzech, w tym w Badgera, S T B K. No i to jest D P M, który może nam zrobić bardzo dużą krzywdę i w końcu kończymy tą fałeczkę. Po garnku wchodzi nam pięknie, no ale po drugiej stronie Mał-, Mausik i siódmy też coś kombinuje. Tutaj nie wiem, czy uda nam się go przebić, ale no <laughs> no nie wiem, czy uda nam się go przebić, ale miałem mówić, nie bardzo opłaca się robić i sami i obiektami Skyscraba, bo potrafią od tego wybuchnąć. No i mamy tutaj świetny tego przykład. Mausik przed nami oddał strzał, ale zdążył się schować. Niestety tak to z reguły jest, kiedy to rywal na nas czeka, a my musimy pod niego wyjechać. No ale teraz tak, problem pojawia się w okolicach naszej bazy. Leopard będzie próbował coś tam wyspotować, ale to my musimy złapać tego Badgera. Zmieniliśmy pocisk na A P K, żeby nie weszło w bok za zero. No i w mieście jesteśmy już praktycznie sami, tak? Nie, sami. Jeszcze A M X jest, ale z tego co było wcześniej, to już nas mocno tutaj drużyna przeciwna zredukowała i w czołgach przez moment mieliśmy remis, ale fajnie, że Leopard nadrobił na E B R-ze, bo im, bo nasz kołowiec bawi się po drugiej stronie, zamiast już teraz w tym momencie zrotować, podświetlać bazę, wykorzystać swój kamuflaż i wykorzystać to, że mamy tam co najmniej trzy, cztery czołgi, które mogą robić te uszkodzenia. On wyjechał jak totalny paziu jeszcze. Wutek przed nami, haeczek wchodzi za tysiąc sto. To jest przepiękny widok. Tylko właśnie szkoda, że jesteśmy tutaj już sami i osamotnieni. Po drugiej stronie E B R walczy, walczy z Vickersem. I teraz musimy naprawdę bardzo dobrze się zachować, żeby to wygrać. D P M-owo stoimy całkiem nieźle, tylko wiecie jak to będzie. Jeśli nam Wutek wyjedzie na plecy, to będzie niemalże koniec. Pytanie tylko, ile on może mieć amunicji, ale nie ma go, więc prawdopodobnie sobie ładuje albo nabrał respektu. No i teraz e, popatrzcie, czy na plecach nie dałoby się znaleźć jakiegoś bicia na przeciwnika. Wydaje mi się, że to sześćdziesiąt T P byłoby do złapania. I on też lubi wybuchać, ale przede wszystkim mamy tutaj fosza, haeczek, tył. No i żonglowanie amunicją, żonglowanie amunicją, ale wchodzi w bok. No i E B R wygrał starcie z Vickersem. Bardzo dla nas dobra informacja, bo może ściągnąć tego W T K. Nasi bronią się dzielnie. Pytanie tylko, co z tym przebrzydłym S T B. No i sześćdziesiąt T P. Niestety bohater połasił się na uszkodzenia i tym skończyć focha strzelał do sześćdziesiąt T P, który teraz w sumie każdy z tych pojazdów jest na dobry strzał z H E K. Przed nami gdzieś siedzi Mausik, Wód, jeszcze Wutek. Zobaczcie, czkawka mnie złapała. Mam nadzieję, że tego nie będzie słychać na nagraniu, ale pojawia się S T B, pojawia się Hori, pojawia się Maus. Jest do nas frontem, nie mylimy się, powinniśmy go skończyć kolejną pestką, ale tutaj wychylamy zdecydowanie pod rywali, a nie chcemy spotkać się z Foszem. Mausik zmieścił nas w jedną, w jedną pestkę i teraz my możemy go dobić. Troszkę było ryzykownie, że wejdzie za zero, ale udało się. dziewięć tysięcy dwieście uszkodzeń na naszym liczniku. E B R tańczy przy bazie rywali, poluje na pewno na tą artę. No i jeszcze S T B, na niego by się przydało sieknąć raz, a porządnie z podpaleniem, także wysadzenie i podpała w jednej bitewce. Świetnie to wygląda. <clears throat> No i Wutek porobił tych dwóch naszych oponentów, a teraz jeszcze Kołowiec. Miejmy nadzieję, że wygra z tym obiektem. No przykro by mi było, gdyby się to nie udało, ale Fosz dobity, Hori jest gdzieś tam przed nami. E B R, miejmy nadzieję, że za chwilę zaopiekuje się w odpowiedni sposób tą artą, także Hori stoi w sytuacji jeden na pięciu. Nie wróżę mu tutaj niczego wspaniałego, raczej źle się to dla niego skończy, ale wyciągi się zdarzają. Co prawda Wiele pojazdów ma dość sporo H P, więc to będzie dla niego dodatkowym utrudnieniem, ale niczego nie przesądzajmy. Jest Hori od nas bokiem, haeczek, obrócił się frontem, no i teraz musi być z powrotem bokiem. No i kurde, gościu robi wspaniałą robotę używając tych haeków, no naprawdę tutaj bardzo fajnie to wygląda. Hori na jeden dobry strzał, ale myślę, że K dziewięćdziesiąt jeden go pokara zdecydowanie mocniej niż my. Nie będzie w stanie to wygrać, ale jest na hita, więc to taki taniec z rywalami. No i Wutek ściągnął ostatniego naszego rywala. Bitewka wygrana, ponad jedenaście tysięcy uszkodzeń nastrzelane w dziewięć minut, także szacun dla gościa. Cztery fragi, no i mam nadzieję, że bitewka wam się podobała. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.